Nadzieja dla mnie jest na pewno motywacją do zmian. W ogóle wydaje mi się, że bez nadziei, bez, bez nadziei nie ma niczego, bo jeżeli nie wierzymy w to, że coś może się zmienić, jeżeli nie mamy nadziei na coś, to jesteśmy pasywni. Ona daje mi przynajmniej takie poczucie wewnętrznej aktywności, i jest taką iskrą energii. Poczucie wspólnoty, to jeżeli, jeżeli spotykam się z ludźmi, którzy wyznają podobne wartości i, i to, jest, to, jest, to daje niesamowite, e, niesamowity zastrzyk i nadziei i siły. A jeszcze idąc dalej, to powiedziałabym, że przyjaciele. <śm> Namawiałabym do, do wspólnych działań, e, do pojednania, do drogi środka, do słuchania siebie wzajemnie do integracji i to jest takim przewodnim hasłem w ogóle, które jakoś bardzo mi w życiu przyświeca.